Hej, hej, hej. Witajcie, drodzy Linuxiarze. Dzisiaj do takich początkujących może skierowana uwaga, w jakich momentach przydaje się konsola. Dzisiaj mieliśmy taką sytuację, przygodę, że jako że tutaj nie ma nagrywania ekranu, a my chcemy sobie Vokoscreen uruchomić, ale nie za bardzo się dało. I nawet nie dało się uruchomić um, tej um, menadżera archiwów, a ten y, Vokoscreen jest jako tar kropka G Z, czyli Tape Archive G N U Zip file. I o, powiem, jak to ten problem rozwiązałem. E, więc dwu, na dwa etapy. Najpierw trzeba było to y, odzipować, czyli gzip i tutaj było gzip minus d i później ten tar to była komenda, gdzież ona jest, to strasznie duże, help jest file ten, o, tar minus, minus xf i to się rozpakowało, także można było później e, prawym klik na to i otwórz w, w terminalu. O, i tak to zadziałało. Ten ym,